Ty, ty! A ci się coś nie pod czupryną nie powaliło? Tak przejeżdżasz przez chodnik? Co to? Odsuń się ode mnie. Co to ma znaczyć? Języka w gębie ci zabrakło?
Czemu czekasz? No chcesz porozmawiać.
No to nie podchodź do mnie tak blisko.
No, skoro,
Po co tak podjeżdżasz? Przejeżdżasz przez chodnik, na przerywanej przejeżdżasz
jak mamy rozmawiać, to chyba blisko.
przez środek ulicy?
Twarz w twarz.
Wiesz, tak się nie robi. Się tak nie jeździ przede wszystkim.
Oj, i co mi zrobisz?
No nie jedź się, dlatego umoralniam, żebyś tak nie robił.
Przepraszam.
No i dobra, proszę, można grzecznie? Można grzecznie, no. Dzisiaj pouczenie.